Od godziny ósmej do czternastej około dwustu traktorów skutecznie spowolniało ruch drogowy w Opatowie. Rolnicy w ten sposób sprzeciwiali się wprowadzeniu Zielonego Ładu i niekontrolowanemu napływowi towarów z Ukrainy. W Opatowie swoje niezadowolenie wyrażali rolnicy z powiatów opatowski, ostrowiecki, sandomierski.
Protestujemy przeciwko obecnej e, polityce rolnej e, Komisji Europejskiej.
To znaczy, co chcecie zmienić?
E, Przede wszystkim chcemy jak najszybciej zatrzymać niekontrolowany import e, bezcłowy z, z Ukrainy i z krajów e, pozaunijnych.
E,
Drugim, a, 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 a drugim postulatem naszym e, jest e, rewizja wspólnej polityki rolnej.
Do czego chcecie doprowadzić?
Do, do, do zmian, które zapewnią nam stabilną, stabilne gospodarowanie i przyszłość w, w naszym zawodzie.
E, czyli to, te sto dni, które tam, znaczy ten miesiąc, który daliście ministrowi, już minął i się nic nie zmieniło, tak?
Bo, no tak, z, działania rządu są zbyt opieszałe. My, my rozumiemy, że, że nacisk na Komisję Europejską jest bardzo trudny, ale tu trzeba zbudować koalicję wśród państw e, naszych sąsiadów. E, wiadomo, że, że bardzo mocno protestują już Niemcy, protestują Francuzi i oni nie protestują dlatego, że im jakieś tam dopłaty do paliwa zabierają, czy jakieś podatki na nich nakładają. Oni też już zaczynają odczuwać tą błędną e, politykę Komisji Europejskiej.
No ceny zbóż mamy z, piętna, z ponad piętnastu lat, a z ponad piętnastu lat nie cofają się nasze wszystkie produkty, co są wyprodukowane. Chleb jak był, tak jest. Zboże było w zeszłym roku po tysiąc pięćset złotych, po teraz jest po siedemset złotych. Czy cofnął się chleb o te pięćdziesiąt procent? W sklepach raczej nie.
Tak e, ciężko żyje się na wsi naprawdę?
Ciężko się żyje. Rolnicy, no niestety, ciężko pracują, a zapłaty za to nie mają.
A nie macie takiego wyrzutów, wyrzutów sumienia, że utrudniacie pracę innym?
My nie utrudniamy pracy innym. Bardzo kulturalnie jeździmy. Czas mamy wyznaczony, żeby nie utrudniać, żeby były przerwy, że później pracownicy wyjdą z, z pracy, żeby mieli tak samo czas na wyjechanie. No niestety, wszyscy protestują. Każdy dostaje podwyżki, a rolnicy niestety nie. Do tyłu. W rządzie kasę dostają dużą, a dla nas mało robią.
Krzysztof Proć, sadownik z powiatu sandomierskiego, określił nawet datę, kiedy jego branża zaczęła mieć problemy.
Dzieje się krzywda od dwa tysiące czternastego roku.
To znaczy?
Od momentu wprowadzenia embargo na, na rynek rosyjski.
Sadownicy wiedzą, jakie podjąć działanie, by poprawić kondycję szeroko rozumianego rolnictwa.
Pomysł generalnie taki, żeby uzdrowić tą sytuację z dnia na dzień, no to wie pan jaki jest. Ja nie mogę tego głośno powiedzieć, bo, bo wiadomo o co chodzi. Natomiast co? No my od dwa tysiące czternastego roku jako cała branża sadownicza, jako indywidualni sadownicy, jako firmy handlowe, jako grupy producenckie usilnie poszukujemy alternatywy dla tego rynku. Jest to bardzo ciężko zrobić, bo to był na tyle chłonny rynek, yy, że no grubo ponad połowa produkcji na tamten czas szła, szła po prostu na wschód. Za godziwe pieniądze na, na tamte czasy. W tym momencie tego rynku nie mamy. Obostrzenia ze strony Komisji Europejskiej coraz większe. Z roku na rok przybywa nam tej papierologii, tych wytycznych, przepisów, ograniczeń, zobowiązań. Natomiast nie idzie za tym zwyżka ceny produktu. Śmiejemy się wspólnie z kolegami sadownikami, że jabłko jest jedynym produktem odpornym na inflację. <laughs> Bo, jako, bo, bo niestety no, sytuacja wygląda jak wygląda. Powiem panu szczerze tak, to co nam się próbuje tutaj wprowadzać, czyli te ekologiczne ograniczenia i tak dalej, to nie jest żadne rozwiązanie. To po prostu pogłębia problem, to po prostu powoli, powoli prowadzi do tego, że niestety upadki gospodarstw, nie tylko sadowniczych, ogólnie gospodarstw, po prostu w perspektywie czasu będą nieuniknione.
Z protestującymi w formule przejazdowej solidaryzowały się władze samorządowe gminy i powiatu.
Mieszkańcy rozumieją sytuację rolników polskiej wsi, bo przecież Opatów to jest teren rolniczy. Tutaj nie mamy przemysłu i w związku z tym, jaka jest sytuacja rolników, taka jest sytuacja też miasta i gminy. Przecież to, to rolnicy ponoszą największy koszt utrzymania, utrzymania gminy i wszyscy powinniśmy to rozumieć i wszyscy powinniśmy kibicować temu, żeby sytuacja w rolnictwie była jak najlepsza. No, trzeba pamiętać o tym, że Opatów jest położony na ziemiach pierwszej, drugiej, trzeciej klasy i przepisy, które są związane z wyłączeniem terenów rolniczych z produkcji rolnej, czyli z odrolnieniem, uniemożliwiają tutaj nam właściwie rozwój fabryk, magazynów i tak dalej, więc musimy się oprzeć na rolnictwie i stąd też moja obecność tutaj, ponieważ identyfikuję się z tymi postulatami rolników.
Popieram protest rolników, łączę się ze wszystkimi rolnikami, którzy dzisiaj tutaj są z powiatu opatowskiego. Postulaty, które rolnicy wysuwają, są uniwersalne dla całej Polski, ale też dla Unii Europejskiej, bo faktycznie dużym zagrożeniem jest ta niekontrolowana, niekontrolowany przepływ płodów rolnych z Ukrainy, ale też rolnicy protestują przeciwko Zielonemu Ładowi. Uważam też, że po pierwsze rolnik, trzeba wsłuchać się w głosy rolników, którzy wiedzą, jak uprawiać zboże, jak uprawiać ziemię i też I też myślę, że komisarze unijni powinni w to wsłuchać się, a rząd powinien być Nośnikiem tych informacji.
Nad porządkiem i bezpieczeństwem zarówno protestujących, jak i pozostałych uczestników protestu czuwały służby mundurowe. Opatowskich policjantów wspierali koledzy z Kielc.
Jesteśmy tutaj w pełnej współpracy z organizatorem tego protestu rolników. Zdajemy sobie sprawę, że będą znaczne utrudnienia w tej materii. Póki co wszelkie ustalenia, które były przed protestem z organizatorami, są spełniane. Tak więc wszyscy uczestnicy protestu poruszają się zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Z założenia nie blokują drogi, tylko przemieszczają się w tak zwanej pętli na określonej trasie.
Przez czas trwania demonstracji niezadowolenia wyrażanego przez rolników stróże prawa nie zanotowali żadnych incydentów. Jerzy Strzyż, S T V Info.